Dobra. Co? Już? Już? Już się nagrywa?
Już się nagrywa.
Dobra, słuchajcie. Kolejną szansę dajemy KFC. Jest za nami. To jest miejsce chyba, które najbardziej od nas dostało po tyłkach. Tak naprawdę w swojej ocenie. Więc dzisiaj chcemy im dać kolejną szansę i sprawdzimy, jakie mają nowości, bo widziałem, jakieś jest menu takie amerykańskie, jakieś mac and cheese i tak dalej, jest burger z tym, quritto z tym jest, czy tam jak to się u nich nazywa, taka quesadilla taka, wrapper i jeszcze jakieś pudełko takich przystaweczek, więc my to wszystko dzisiaj spróbujemy dla was, abyście wy jak coś nie musieli, a może was zachęcimy jednak. Tak więc idziemy i sprawdzamy, może jest lepsze niż to, co ostatnio jedliśmy. KFC przy Placu Konstytucji okazało się zamknięte, więc poszliśmy do lokalu, który znajduje się w Europlexie. Dotarliśmy pod Europlex, no i tutaj się nie da ukryć. Ja już po zapachu, nawet nie muszę patrzeć w tamtą stronę, czuję, że tutaj jest otwarty KFC. Czujesz fryturę?
Tak.
Fryturę. Czujesz?
Europlex, czyli gdzie jesteśmy?
Europlex to jest skrzyżowanie, tutaj jest Rakowiecka. To jest tu, co Siara siedział w więzieniu.
Siara i wszystko jasne.
Puławska, no. Puławska skrzyżowanie z tak, Rakowiecką, więc no idziemy spróbować tych nowości.
Przy placu Unii Lubelskiej. Może nie ma jakichś karteczek z naszymi podobiznami, tych panów nie obsługujemy.
No, bez przesady. Chyba każdy wie, jak jest, no. Nie idzie się tam dla najwyższej jakości chyba.
Dobra. Idziemy spróbować nowości.
No zamówiamy, jest to nowe menu, to jest serowe. I tam mamy tak, grandera, to zamówiłem teraz. Mamy quritto, mamy wrappera i w drugi raz zamówię jeszcze, są makarony tak jakby, nie? Taki snack box i drugi jest snack box taki ten makaron z bajcami. I tak, wziąłem dwa zestawy, no bo będziemy mieli dolewkę, nie? Sam grander kosztuje 26 zł, natomiast wrapper 27 i jeszcze mamy te quritto, które kosztuje 22 chyba. Ale przemarzłem na dworzu, kurde, przez tyle czasu, co byliśmy. Jeszcze szliśmy przecież tyle, dymaliśmy, no. Patrz, tu masz całą ścianę tego zdjęć tego ziomka, co założył KFC. Ja nie wiem, widziałem go często, jakieś, nie wiem, czy shorty, czy takie rzeczy, że kiedy dochodzisz tam do celu, twoje marzenie spełniasz tam w wieku, nie wiem, o 60 coś lat miał, czy tam pod 70 już, nie? Ziomek. Więc już tak nie jako młodzik, tylko no już trochę starszy. Dlatego wiesz, ta twarz jest po prostu, ten logo całe, to jest taki starszy facecik, nie? Już z brodą, z wąsem. Ej, spójrz na to. Nie wiem, czy to są jakieś inne frytki, ale one wyglądają dobrze. Ty, czy to są jakieś frytki tutaj sezonowe? Spójrzcie. To nie wygląda jak frytki z maka. Zobaczcie, macie tu skórkę i tak dalej.
Ej, dobre frytki.
Całkiem okej. Nie są skapceniałe w końcu.
Boże, nie z maka, tylko z KFC. Dobre fryty. I dobrze dosolone.
Chociaż właśnie nie wiem, czy nie za mało.
Dosolone?
Mhm.
Mm. A może na twoim było, a na moim nie. Ale fryta dobra. Mm.
Dobra, tym razem nie czekaliśmy godziny, a 11 minut, więc spoko.
A.
Nie są najlepsze, ale są okej.
Ej. Nie no, wiadomo, że jadłem lepsze, ale są po prostu smaczne. Lekko chrupią. No i jak to z KFC frytki są ziemniaczane mocno takie, nie? W środku. Czuć tego ziemniaka. Nie takie, że masz samą skórkę jak w maku.
Dolewki trzeba iść robić.
Mhm. To chcesz Pepsi?
Dobra.
Dobra, od czego? Grander?
Dobra.
Dobra, widać tutaj makaronik. Tak elegancko się prezentuje. Powiem tak, akurat grandery ja bardzo lubię, mi smakuje grander. To jest najlepsza kanapka w KFC, jaką można dostać. Jeszcze tam są jakieś te takie upgrade'owane te grandery, ale wrappery chyba też były spoko, ale zawsze biorę grandera.
Czy jest wyczuwalny makaron?
Hmm? I posmak lekki. Powiem tak, jak ktoś lubi grandera, to mu z pewnością to posmakuje, bo to jest po prostu grander, gdzie masz bardzo dużo sera. No i na pewno jest bardziej kaloryczny, no bo masz ten makaron jeszcze. Spójrzcie, dobrze to smakuje. No tutaj trochę mi powypadało tych makaroników. Bardzo smaczny.
A tu bez bekonu chyba, tak?
Jest tutaj u góry.
A, okej.
Ale wiesz co? Powiem tak, czuć, że to jest świeżo zrobione przede wszystkim. I naprawdę jest spoko.
No ucieka ci ten makaron już nad tymi.
Mhm. Makaron wylatuje, ale jest naprawdę mocno serowe to wszystko. Kurczaczek soczysty, bułka, no taka jak w KFC, ale jest świeża, nie? Nie, że jak jest stara. Wszystko, całość jest po prostu taka mocno soczysta, więc nie ma tutaj, sosy są w odpowiedniej ilości, nie jest to zalane. Jest naprawdę dobre.
Samego tego makaronu spróbuję. Nie jest to al dente. Jest taki rozgotowany.
Al dente to nie jest rozgotowany. Al dente jest...
Mówię, że nie jest al dente, że jest rozgotowany.
A, no. Okej, no to chyba dobrze, nie? Jak na to.
No nie wiem. Tutaj dla mnie trochę takie płaskie się zrobiło to danie przez...
Płaskie?
No.
Ty, a tu może ty masz jakąś część bez sosu, bo u mnie czuć było ten sos barbecue, czy tam jaki on jest. Masz tu z boku na pewno sos. Weź sobie spróbuj z sosem. Może ty czujesz w ogóle barbecue?
No czuję. W porządku, no. Najeść bym się najadł. No, znaczy, byłbym w miarę usatysfakcjonowany, jakbym zamówił sobie. Ale powalić mnie nie powaliło. Myślałem, że naprawdę będzie coś mega. Chyba normalny bardziej mi podchodzi, no.
Tak? Mi ten jakoś podszedł bardziej. Ja lubię dużo sera.
Pamiętam właśnie wyrzuciłam parę groszy.
1, 2, 1, 2, kratka.
Słucham?
1, 2, 1, 2, kratka.
1, 2, 1, 2, kratka.
Ale jestem ślepa
Trzeba wpisać.
A, dobra, pewnie.
dwukrotnie, bo mam okulary do dali.
No, przez safe się trzeba dostać do kibelka. No to nie, to chyba robię w takich popularnych miejscach, nie? Żeby sobie z ulicy ludzie nie wchodzili.
Tak.
Dobra. Czas na wrappera. Jak to? Ja jadłem ze dwa razy w życiu tylko wrappera. Jakiś...
To jest coś a la pocket, tak?
No, takie coś.
No to jak po drodze gdzieś się zatrzymywaliśmy, to ja częściej to jadałem.
Ja z dwa razy wziąłem też właśnie z góry, jak to się wracało. Ej, to jest spore takie.
Mhm.
I te ciasto takie naleśnikowe. Nie wygląda to źle, dobra. To jedziemy.
On chyba w standardzie miał placek ziemniaczany?
A. No to tutaj to już jest sucho.
Co, słucham?
Suchelec. Po prostu bardzo duża warstwa tego naleśnika jest. On strasznie zasusza. Przynajmniej ten pierwszy gryz. Gryzę się tutaj bardziej, gdzie jest mniej tego.
Nie podeszło.
Dziękuję ci bardzo, uratowałeś mnie.
Nie ma problemu. Ten tak. Nie ma podejścia w ogóle do tego grandera. Grander był soczysty cały i tam był ten sos. No byłoby wystarczająca ilość sosu. Tutaj natomiast to jest takie suchawe już, no wszystko. Ten ser tak się nawet tutaj spiekł, zobacz.
Mm.
No. A tu jest ogórek. Tam nie było ogórka. I ten, przynajmniej ja nie czułem. I ten ogórek fajny daje smak. On tak naprawdę jedyny tutaj walczy z tym, żeby to nie było płasko.
Tu jest więcej już sera, ale i tak, i kurczak się zrobił już taki suchy troszeczkę.
A jest tam ten placek ziemniaczany? To pewnie zastąpili.
To jest makaron też.
No wiem, no że makaronik zastąpili placka.
A ja z plackiem to nie jadłem nigdy. Okej. To jest ciekawe, zobacz. Ja tu miałem jakiegoś z tej strony strasznie suchego kurczaka. Z tej strony jest świeży.
Aha.
Może tam był po prostu wrzucony jakiś starszy kurczak? W sensie wcześniej zrobiony?
Bo to już zleżały troszkę.
Mhm. Ten już jest tutaj lepszy. Ta strona jest zdecydowanie dużo, dużo lepsza.
Albo może z jednej strony piersi się trafiła, z drugiej pałka.
Kopałka. Kości tu nie dają. Tu głębiej już jest lepiej. Jest to gorsze niż grander. Zdecydowanie. Natomiast tutaj już jak się przekopałem przez tą warstwę tego suchelca, no to już jest znacznie lepiej, więc będziesz miał lepszą połówkę wróbel.
Dobrze.
Nie, to tutaj już jest w miarę okej. Da się to jeść, ale to będzie płaskie w smaku. Jedyne, co tutaj wyciąga to jest ten ogórek.
No w granderze był lekko taki pikantny jakiś sosik, tak? Ten
Ale jest dużo, dużo tego sera tutaj, no. No tutaj ten ogórek ratuje całą tą kompozycję. No ale no, jak to sucha część była, to dramat. Proszę.
Ta pita nawet w dotyku jest taka mączna bardzo. No i w sumie pita z tego jest zrobiona. Tu nic nie czuć oprócz tego ogórka. Czekaj, a to co to jest?
Boczek twój.
Boczek też tutaj jest?
Tak jak w granderze. Tylko tamten był lepiej wypieczony, jak było widać.
Mhm. O ile na tego grandera serowego można by wrócić, tak to nie.
Na pewno.
Chociaż tym się pewnie bardziej by zapchał. Ale plus jest taki, że dużo tego ogórka konserwowego. No na całej długości.
Mamy ostatnią pozycję quritto. Ja to jadłem raz w życiu. No może dwa.
To też mi się zawsze kojarzy, że to suche takie.
Nie, tak? A mi to smakowało, ja pamiętam, tylko że ja to jadłem z kilkanaście lat temu ostatnio. A dobra, mamy tutaj takie kawałeczki. Spójrzcie. Czyli już pokrojone na 4 kawałki, więc będzie się łatwiej jeść. Podejrzewam, że to jest taki sam placek jak tutaj, ale jest dobrze wypieczony, wygląda przynajmniej tak. Dobra, to cudo. Chyba tutaj to jest najmniej jedzenia.
A tu jest szynka, nie boczek.
To jest boczek, zobacz z tej strony. Ale taki bardziej już, nie taki sam tłuszcz jak tam.
Kurde, wszędzie boczek.
To chyba bajcy są, widzisz? Tak jak ten mi się wygląda, bo to takie małe. No i ten ser taki. Tak, ten ser taki już stęchniały, nie tak nie wygląda najlepiej, ale no próbujmy.
To, co jadłem na początku, to chyba było taki kurczak jak tu, jak te bajcy, taki suchszy.
Sushi.
Powiem tak. No kurczak taki byle jaki. Ale jest lepsze niż tamto. Niewiele lepsze, ale troszeczkę lepsze.
Niewiele lepiej.
Ale...
Ale lepiej.
Po prostu tutaj jest sos, który nadaje jakiś smak temu.
Ale czujesz jakieś serowe odurzenie?
Tutaj jest keczupowe odurzenie. Troszkę czuć ten ser, ale no głównie to tutaj właśnie czuć ten sos czerwony. A nie wiem, czy to najlepsza rekomendacja, że najbardziej czuć ten ketchup. <laughs> Konsystencja tego kurczaka jest dla mnie zbyt sucha po prostu i tyle no. Jakby on był taki soczysty, to inaczej by to smakowało. On jest najtańszy ogólnie, bo 22 zł chyba te quritto kosztowało. No ale faktycznie jest najmniejsza. Tak, bardzo proste smaki tutaj są, bo to jest głównie ten ketchup i ser czujesz. Trochę to szynkę tam poczujesz, ale kurczak jest zbyt suchy dla mnie. Jakby on właśnie mówiłem, bo mówiłem przed chwilą w Robelekcie nie było, to jakby był soczysty, to co innego. A nie jest, jest też co innego, no i na to też nie wrócę. Na razie dla mnie na ten grander jak najbardziej do powrotu. Te kolejne dwie pozycje nie.
A coś z menu nam jeszcze zostało?
Makaron ten taki sam i makaron z bajcami.
Aha. Czyli w sumie środek tego tylko bez boczku.
No. To bierzemy ten makaron taki?
Źle to nie wygląda. Znaczy no, widać, że tu już trochę suche są ta panierka. Szkoda, że tutaj ketchup dali zamiast jakiegoś sosu. Bajcy nie chrupią. No chyba nie. No, suche, nie chrupiące. Niby są tutaj twarde, ale to nie jest chrupkość, tylko...
Tylko twardość, starość, smutność życia, codziennej egzystencji.
No. Wiesz, no. Pewnie musieli mieć już przygotowane te bajcy wcześniej większą ilość. Że jak ktoś chce quritto, to żeby szybko wrzucić. No cóż. Przynajmniej krótko czekaliśmy.
Nie, to dla mnie, tylko chciałem pokazać. Mieliśmy jeszcze próbować tego makaronu, bo tam można jeszcze chyba takie snaki jakby te ich. I to jest chyba właśnie ten makaron mac and cheese i jeszcze jest mac and cheese z bajtami, ale już chyba się nie będziemy znęcać tutaj, bo no te bajce są suche w tych potrawach były, więc no bez sensu je brać mi się wydaje, a ten makaron to próbowaliśmy w tych daniach.
I tyle. No, w tym quritto nie ma tego makaronu. Quritto jest po prostu dużo nalane tego sosu serowego. No, w Granderze było, w Granderze tak trochę wypadało ten, ale to sporo zostało w środku. Natomiast no, wrapper to wszystkie tam miałeś. Ile wrzucili, tyle było, bo z niego to ciężko, żeby wyleciało. Czy było warto?
Wiesz, co jest warto?
Ubezpieczyć się z wartą. Wiesz co, powiem ci tak. Dla mnie było warto doświadczyć tego, że jestem w KFC i mi smakują frytki. Bo to jest niespotykane wręcz doświadczenie. Natomiast jeżeli chodzi o te dania, no, te pozycje, które spróbowaliśmy, czyli te quritto, wrapper i grander, no to grander jak najbardziej jest do powrotu. Natomiast te quritto i wrapper, do quritto jakby wjechał jakiś sosik do wrappera, jakiś sosik barbecue, żeby to nie było takie suche, nie?
Nawet ten sosik właśnie, który był w Granderze, on lekko pikantny jest, nikomu by nie zaszkodził, nawet tym, co nie lubią ostrego.
Z grandera. No. Tam był sosik taki, wjechał idealnie, bo tam tak naprawdę czułeś tylko ten serem zalany i ogórek. Jeszcze ja miałem na początku jakiś suchy kurczak, później już był spoko ten kurczak, to muszę przyznać, no ale sosu brakuje. Na te quritto w ogóle to jest muchawa.
Idźmy stąd, wichuro!
Quritto to mi się wydaje, że to jest w ogóle pozycja do pominięcia tutaj. Jak to jest zalane po prostu ser z ketchupem, to
Mi się wydaje, że quritto to nie tylko tutaj jest do pominięcia, tylko ogólnie w większości lokali to nie jest jakaś super pozycja.
tak. Tak. O ile jeszcze wrapper da się jakoś uratować, dodając ten sos, to już by było spoko, myślę. Tak quritto to nie widzę tutaj nadziei na lepsze jutro dla niego. Tak więc tyle, no co. Znowu grander się okazał <laughs> najlepszy. Ale grander miał tego kurczaka soczystego, fajnego. A wrapper już tak miał, no później był już, jak do ciebie doszło, to było spoko, nie? Natomiast u mnie to tak było dziwnie. Na początku było sucho, potem było już ok. Natomiast no, brak sosu. I tyle, no. Więc słuchajcie, zachęcam wszystkich do subskrypcji. Jeżeli wam się podoba nasz content, zapraszam do lajkowania, będzie więcej filmików takiego rodzaju. Tak więc co, najedzony, to do domu, ciao. No i słuchajcie, tak porównując do poprzedniego razu, kiedy byliśmy w KFC, no to dzisiaj wypadło zdecydowanie lepiej. Sam grander był naprawdę bardzo dobry, natomiast no reszta trochę do dopracowania w wrapper. Quritto pomijam, frytki były dobre, tak więc nie było tragedii.
Co robiło robotę?
Co robią robotę? Ogórki robią robotę w wrapperze, ale to i tak jest za słaba robota, bo tam jeszcze sosik potrzebny. No, tak więc tyle no. Koniec. Idziemy pić kawę.
Daj suba! Daj suba!
Dej suba, dej.